A dzień dobry, dzień dobry z pięknego, zielonego, rozśpiewanego lasu. <laughs> E, nagrywamy kolejne wideo z lasu, bo dawno nie było. No hej, hej! W dzisiejszym moim odcinku poruszę kwestię, jak to jest, że ludzie często dostają szansę i jej nie wykorzystują. E, taką szansą e, niech będzie network. Niech będzie praca w networku z wykorzystaniem internetu. E, czym jest network? E, o tym też nagrywałem wideo, dlaczego w ogóle wybrałem e, ten trzeci model biznesowy. E, trzeci model. Dla mnie jest to właśnie trzeci model zarabiania pieniędzy. E, pierwszy znany każdemu, to co uczą w szkołach, to co wynosimy ogólnie z życia. E, praca standardowa, zarabianie e, tak zwane na etacie, tak? Czyli pracujemy w jakiejś firmie dla kogoś, zarabiamy pieniądze. E, drugi model no to jest pójście krok dalej e, i założenie swojej działalności, swojej firmy, prowadzenie jakichś usług, no własna działalność. No i trzecim modelem komary. Trzecim modelem e, zarabiania pieniędzy jest dla mnie network, jest dla mnie wykorzystanie internetu jako potężnego narzędzia, dzięki które, dzięki, które ułatwia w ogóle pracę w networku. I teraz jak to jest, że pokazując ludziom, czym jest network, ludzie bardzo często widzą możliwości płynące, tak, wynikające z tej pracy, bo tutaj mamy możliwość wykorzystania dźwigni czasu, tutaj nie ma żadnych sufitów finansowych, nie ma jakichś ograniczeń, po prostu no, trzeba pracować, tak? To, to nie jest też tak, że pieniądze się tutaj biorą, nie wiem, z powietrza, bo dzisiaj no, zarabianie przez internet to jest taka wyświechtana fraza, że e, dużo ludzi kojarzy to jako coś śmiesznego, coś zabawnego, no gdzie tam w internecie można zarobić pieniądze? Oczywiście jest bardzo dużo mm, oszustw, jakichś programów udających cokolwiek, piramid finansowych w internecie. Można się naciąć jak najbardziej, ale w takim życiu offline'owym też można się naciąć, można zostać, zostać oszukanym pracując gdzieś w jakiejś no, firmie, nie dostać pieniędzy. Ja często porównuję taką pracę standardową, no to co większość ludzi zna, to jest ścieżka, tak? Tak jak teraz, o, za mną tam jest ścieżka i większość ludzi wybiera sobie tą ścieżkę i idzie tą ścieżką i na końcu tej ścieżki za czterdzieści lat jest, ma znajdować się meta z napisem emerytura. Niektórzy to już do tej mety dobiegli, inni biegną.
Jak będzie za x lat, czy będzie ta emerytura dalej? Nie wiadomo, to jest w ogóle też temat na inną bajkę. I to jest ta jedna ścieżka, którą wybiera większość ludzi. Jest później ta druga ścieżka, porównajmy to już do autostrady, tak? Wskakujemy, zakładamy biznes, no tutaj przyspieszamy troszeczkę. Ale tutaj też różnie bywa, bo też z tego zakrętu potrafi nas wywalić, jak za szybko, jak za mocno naciśniemy pedał gazu. No dlaczego większość firm upada, tak? W pierwszych tam, nie wiem, dwóch, trzech do, do pięciu lat te firmy upadają? Bo pomimo, że ktoś może mieć świetny pomysł na biznes, naprawdę fajny, to często się okazuje, że zjada go coś innego, zjada go w ogóle system, całe to zarządzanie firmą, zusy, fiskusy, podatki i tak dalej, cały ten burdel, albo po prostu brak kompetencji do prowadzenia firmy, do prowadzenia działalności. Bo takich kompetencji się też trzeba nabyć, trzeba je nabyć, trzeba się nauczyć, tak? To nie jest tak, że tylko pomysł wystarczy i, i hura. No i mamy trzeci model biznesowy, trzeci model zarabiania pieniędzy, czyli network. Network w postaci góry, tak? Mamy ścieżkę, mamy autostradę i jest góra, na której szczycie jest ta szansa właśnie, którą osoba dostrzegła, tak? Którą osoba dostrzegła. I teraz dlaczego, pomimo że ta osoba przekonała się do networku, tak? Która wie, jak to funkcjonuje, która dostrzega możliwości, dlaczego ona nie realizuje się w tym networku? Bo trzeba wejść na górę, bo trzeba pokonać pewną ścieżkę, ale bardzo często ta ścieżka jest już wydeptana, to jest gotowy szlak, gdzie po prostu trzeba iść, przebyć tą drogę i wejść na ten szczyt. To nie jest nic skomplikowanego, wymaga to tylko i wyłącznie czasu. Ale tak samo czasu wymaga dojście do tej mety zwanej emeryturą, tak samo czasu wymaga przejechanie tej autostrady bez wywrotki. I jak to jest teraz, że część ludzi dostrzega te możliwości w tym networku, no bo ludzie mają różne dlaczego, tak? Ludzie mają różne dlaczego. Dla jednych to będzie to, dla jednych na tym szczycie będzie niezależność finansowa, dla kogoś innego na tym szczycie będzie możliwość dorobienia sobie, dla kogoś innego to będzie wypracowanie sobie dochodu pasywnego, tak, na poziomie, nie wiem, pięciu do dziesięciu tysięcy złotych. Każdy ma inne jakieś cele. Ktoś inny marzył o swoim biznesie, a dzięki networkowi nie musi inwestować, nie musi zakładać wielkiej firmy, nie musi mieć nakładów finansowych właśnie, bo ma gotowy model, gotową firmę. Jak mnie kot wystraszył. <laughs> Gotową jak puma czarny. Gotową firmę, gdzie po prostu buduje rynek.
E, I teraz jak to jest, że te osoby, które dostrzegają te możliwości, nie realizują tego, nie robią tego? Często się okazuje, że ktoś podchodzi do tej góry, patrzy, mówi, kurde, za wysoko, to nie dla mnie, ja nie podejdę. I wracają na tą ścieżkę swoją wydeptaną, idą albo tą autostradą jadą. Eee, dlaczego tak się dzieje? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ y, ludzie, generalnie człowiek jest z natury taką istotą leniwą, istotą, która bardzo szybko przyzwyczaja się do wygody, do swoich wygodnych nawyków. Właśnie, nawyki. To jest podstawa. Mamy właśnie te swoje nawyki, które nas ograniczają, e, które powodują to, że my jesteśmy otoczeni taką, taką, czujemy ten komfort właśnie, o, często się mówi wyjść ze strefy komfortu, no jest ciężko, bo trzeba pokonać swoje nawyki, swoje przyzwyczajenia, które gdzieś tam mamy, a które nie pozwalają nam ruszyć z miejsca. Dlatego e, ktoś wraca z powrotem na ścieżkę, bo jest prościej, bo jest wygodniej, bo nie trzeba się wspinać, bo szedł tą ścieżką już x lat i weszło mu tak w nawyk, właśnie w nawyk, że nie chce tego zmieniać. I wracając na taką swoją ścieżkę, e, ludzie często to zasłaniają się wymówkami, tak? Typu to nie dla mnie, to zbyt skomplikowane, nie chce mi się, ja wolę to, co robiłem do tej pory i tak dalej, i tak dalej. Także jak widzicie, nie ma tutaj nic skomplikowanego, jedynie ludzka natura, która nie pozwala się wspinać na tę górę. Natomiast jak sobie z tym poradzić? Jak mimo wszystko wejść na tą górę? Jeżeli jesteś osobą, która właśnie dostrzegła takie możliwości, ktoś ci pokazał, czym jest network i ty faktycznie nabrałeś przekonania do tego, a mimo wszystko <laughs> masz problem, żeby wejść, żeby wykonać ten pierwszy krok i zacząć wspinać się po tym wzgórzu, no to przede wszystkim co trzeba zrobić? No nauczyć się nowych kompetencji. To jest jak ze wszystkim w życiu. Jeżeli idziesz do nowej pracy, zaczynasz robić cokolwiek nowego, zajmować się czymś innym, ty uczysz się. No przykładowo, jeżeli dzisiaj ktoś chce się nauczyć fotografować, no to musi się zacząć od podstaw, tak? Obsługa aparatu, kadrowanie, no wszystko, ca-, cały, cały ten przebieg, jak robić dobre zdjęcia, tak? Później jeszcze do tego dochodzi właśnie trening, czyli praktyka, żeby robić coraz, coraz lepsze zdjęcia, bo zaczynamy, wiadomo, od podstaw. I tak jest ze wszystkim. I tak samo <laughs> tutaj, e, chcąc zacząć się wspinać na tą górę, też trzeba się nauczyć nowych kompetencji. Trzeba, ale co jest fajne właśnie, mm, to, że masz gotowe szkolenia, że masz wsparcie w ogóle osób w networku, które będą cię ciągnąć, ciągnąć w górę, Masz gotowy, wyznaczony szlak, o czym mówiłem, e, i wystarczy tylko przejść. I ja się śmieję, że no, to wymaga czasu, tak? Ale oczywiście czasu wymaga też e, przejście tej ścieżki do, do mety zwanej emeryturą i tak samo ten czas, ten czas i tak samo upłynie tutaj i tutaj. Tylko pytanie, co wybieramy? Czy tą ścieżkę, gdzie na końcu no, nie wiadomo, czy będzie ta meta, czy nie będzie tej mety, czy ten szczyt, który wiemy, że tam jest, na nas czeka, a tylko wystarczy wejść, tylko wystarczy się wspiąć. Także no, takie moje przemyślenia w stosunku do tego całego networku i dlaczego większość ludzi odpuszcza tą szansę, nie idzie dalej. No, to co powiedziałem, kwestia nawyków, kwestia przyzwyczajeń, kwestia lenistwa <laughs> i jeszcze kwestia tego, że dużo ludzi się boi zmian, że dla wielu ludzi jakakolwiek zmiana w życiu to jest właśnie to wychodzenie z tej strefy komfortu. To jest zmiana w ogóle przyzwyczajeń, zmiana, zmiana e, trybu pracy. To wszystko gdzieś tam ludzi boli. I mało jest takich, takich ludzi, którzy zrobią to z, z miejsca, tak, z, z marszu, a dużo ludzi musi się do tego przestawić mentalnie, popracować właśnie nad podejściem do tego. Także jak widzicie, no nie ma lekko, <laughs> nie ma lekko. Wszędzie trzeba wykonać pracę, wszędzie ta praca jest niezbędna do tego, żeby w życiu cokolwiek osiągnąć. No a pytanie tylko, czy jesteśmy z tej pracy zadowoleni? Czy sprawia nam to radość, satysfakcję? Czy po prostu idziemy tą ścieżką i z miną posępną potykamy się i, i wkurzamy? Albo jeszcze gorzej, kiedy zamiast ścieżki e, ta nasza praca przypomina kołowrotek, taki jak, jak chomiki się kręcą. Tak? Że człowiek wpada w ten kołowrotek i, i gubi się po prostu, w, zakręca się w kółko. Praca, dom, praca, dom, praca, dom i, i nic z tego życia nie ma. Także <laughs> deszcz zaczął padać chyba, albo to z drzew leci. Także zostawiam Was z takimi moimi przemyśleniami. Dobrych przemyśleń Wam życzę. Eee, pamiętajcie, no jeżeli jesteś zadowolony ze swojej pracy, super, trzymam kciuki. Natomiast jeżeli gdzieś Wkurza cię to, co robisz, a masz jakieś wyższe, większe ambicje, chciałbyś w życiu cokolwiek osiągnąć, a nie wiesz, czym jest network, nie wiesz, jak to funkcjonuje, daj znać, pogadamy, pokażę ci co i jak. Być może będziesz chciał się wspinać na to wzgórze, a ja bardzo chętnie pomogę, pokażę, gdzie jest szlak, pokażę, jak wejść. Sam jeszcze mam daleką drogę przed szczytem, ale wiem, że to zrobię i, i tego życzę każdemu. Życzę każdemu tego, żeby dostrzegł tą szansę, bo często idąc tą ścieżką e, mamy te klapki na oczach i nie rozglądamy się, nie widzimy tego wzgórza, mamy zasłonięte to wzgórze właśnie mgłą. E, jeżeli ktoś nam odsłoni tą mgłę, ktoś nam pokaże e, tą szansę, ktoś nam pokaże tą szansę właśnie, da nam możliwość spojrzeć na tą górę. I jeżeli ty się przekonasz, nabierzesz do tego pełnego przekonania, to po prostu idź i się nie zatrzymuj. Wchodź na tę górę, na ten szczyt. No i to tyle z tego wideo z lasu po przerwie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, a w komentarzach możecie oczywiście zadawać pytania, być może jakieś kwestie, które są do poruszenia w kolejnym filmie z lasu. <laughs> Dajcie znać. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Hej, hej!